Cześć, z tej strony Tomek Rymanowski. W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat tendinopatii ścięgna głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia. Jeśli jesteś osobą aktywną fizycznie, trenujesz na siłowni, to ten film jest jak najbardziej dla Ciebie, bo będę poruszał temat bardzo popularnego, powszechnego błędu w przypadku trenowania mięśni dwugłowych ramienia. Mam dla Ciebie dwa filmy. W pierwszym pokazuję błędną technikę, w drugim pokazuję, jak powinno się trenować mięśnie dwugłowe ramienia w prawidłowy sposób. Dlaczego chciałbym poruszyć ten temat? Bo bardzo często do mojego gabinetu trafiają pacjenci, którzy zgłaszają ból przedniego przedziału stawu ramiennego, a są aktywni fizycznie i po przeanalizowaniu ich treningu okazuje się, że jest tam sporo błędów, które jak wyeliminujemy, to pozbędziemy się niejako dysfunkcji ścięgna głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia. Tak więc w pierwszej kolejności film z nieprawidłową techniką, bo to pozwoli Ci zrozumieć, dlaczego nasze ramię, a właściwie ścięgno głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia tak bardzo nie lubi, gdy nasze ramię ustawia się w protrakcji. Rzuć okiem na ten film, za chwilę wracamy sobie do anatomii, biomechaniki mięśnia dwugłowego ramienia, a w trzeciej części tego filmu zobaczysz, jak powinieneś trenować w prawidłowy sposób mięśnie dwugłowe ramienia w odniesieniu do właśnie tego popularnego ćwiczenia. Ok, mamy już pierwszy film z błędną techniką, tak więc teraz muszę skoncentrować się na chwilę na przyczepach proksymalnych, czyli bliższych mięśnia dwugłowego ramienia. Na potrzeby tego filmu nie będziemy zajmować się tym, co dzieje się w okolicy stawu łokciowego. Przyjmijmy, że biceps przyczepia się do kości promieniowej, to jest prawda. Tyle potrzebujemy na tę chwilę. Jak popatrzymy na to, co dzieje się w okolicy stawu ramiennego, to dzieje się zdecydowanie więcej. Biceps składa się z dwóch głów. Ale rzućmy okiem jeszcze na głowę kości ramiennej, bo tutaj jest bardzo istotna struktura, a właściwie dwie lub trzy. Mamy guzek większy, mniejszy i trzecią strukturą jest bruzda międzyguzkowa. Jest to właśnie takie wyżłobienie pomiędzy guzkiem większym a mniejszym dla ścięgna głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia. Tak więc ścięgno głowy długiej bicepsa przebiega przez bruzdę międzyguzkową, wplata się w torebkę stawu ramiennego i biegnie do guzka nadpanewkowego łopatki. Natomiast głowa krótka przyczepia się do wyrostka kruczego łopatki. Dlatego stabilna łopatka w przypadku trenowania mięśni dwugłowych ramienia to element kluczowy. Jeżeli nie mamy stabilnej łopatki, to dochodzi do przeciążenia przedniego przedziału stawu ramiennego. I przychodzi wtedy do mnie taki pacjent i mówi, że ma problem z mięśniami naramiennymi, że bardzo możliwe, że podejrzewa, że coś jest nie tak, kolokwialnie mówiąc, z jego barkiem. Wtedy wykonuję proste testy, wtedy palpacyjnie sprawdzam bruzdę międzyguzkową i to ścięgno głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia jest napuchnięte, jest tkliwe, jest bolesne. Dlatego, że bardzo często bark ustawiony jest w protrakcji i w sytuacji, gdy Ty trenujesz mięśnie dwugłowe ramienia na modlitewniku, albo używasz hantli, albo używasz sztangi, to bardzo często nie masz stabilnej łopatki. To samo dzieje się w przypadku wyciskania sztangi albo wyciskania sztangielek, jeżeli chodzi o mięśnie piersiowe. Ta łopatka ma zaburzony ślizg. Bardzo często ścięgno głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia lubi też się przeciążać, wpadać w dysfunkcję, jeżeli Ty nieprawidłowo ustawiasz się wykonując dipy, czyli pompki na poręczach. To jest bardzo istotne, aby łopatka była stabilna, aby staw ramienny był ustawiony w prawidłowy sposób. Zobaczcie, mamy bruzdę międzyguzkową, tutaj biegnie ścięgno głowy długiej bicepsa. Jeśli ja wykonuję skurcz, a właściwie rozciągnięcie, no dobra, nazwijmy to skurcz ekscentryczny, czyli rozciągam mój biceps i jeszcze dodatkowo wypuszczam moje ramię, czyli wprowadzam niejako ścięgno głowy długiej bicepsa w rozciągnięcie, w ekscentrykę, następnie nakładam na to skurcz koncentryczny, czyli napięcie mięśnia dwugłowego bicepsa, to jest to pozycja, w której bardzo mocno nadwyrężamy właśnie ścięgno głowy długiej bicepsa. Tak więc łopatka musi być stabilna, łopatka musi być dobrze osadzona, aby nasz biceps pracował w prawidłowy sposób. Bo jeżeli nie będziesz miał stabilnej łopatki i pójdziesz trenować bicepsy na modlitewnik, to tak naprawdę po wykonaniu kilku serii nie będziesz czuć fajnego napięcia w obszarze Twoich mięśni dwugłowych ramienia, tylko po treningu będziesz czuć mocne przeciążenie przedniego przedziału stawu ramiennego. Tak więc to jest ultra istotne, że nawet przy takim prostym ćwiczeniu wiele osób popełnia błąd. Nie ma stabilnej łopatki. Tak więc to jest mega, mega istotne, aby nasze łokcie, a właściwie część tricepsów miała kontakt z modlitewnikiem i abyśmy aktywowali w jakimś stopniu mięśnie odpowiadające za wysunięcie, posunięcie łopatki w dół, czyli tutaj z ustawienia takiego elewacyjnego, protrakcyjnego idziemy w retrakcję i depresję łopatki, tak więc ona musi być stabilnie osadzona, aby nie dochodziło do tego ruchu, bo jest to ruch, który najzwyczajniej w świecie będzie mocno przeciążał ścięgno głowy długiej mięśnia dwugłowego ramienia. Także guzek nadpanewkowy, wyrostek kruczy łopatki, to są struktury bocznego przedziału łopatki. Tak więc dla prawidłowej pracy mięśnia dwugłowego ramienia stabilna łopatka jest właściwie elementem kluczowym. Teraz rzuć okiem, jak powinno wyglądać to ćwiczenie w sposób prawidłowy i tak trenuj. Pamiętaj, przede wszystkim technika, czucie mięśniowe to nie musi być duży ciężar. Jeżeli widzisz w lustrze, że Twoja technika zaczyna być niewłaściwa, wtedy zredukuj ilość serii, powtórzeń, a najprawdopodobniej będzie w tym ćwiczeniu wymagana redukcja ciężaru, tak żeby przetrenować bicepsy, a nie robić sobie krzywdę, jeżeli chodzi o Twój staw ramienny. Tak więc puszczam filmik, oglądnij, zobacz, czy nie robisz tego błędu. Jeśli robisz ten błąd, jak najszybciej go wyeliminuj, popraw swoją technikę. Tak więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Subskrybuj kanał, polub, udostępnij. Teraz film z prawidłową techniką. Trzymaj się, cześć!